Druga połowa roku bardzo efektowna. Widzimy za sobą siłownię zewnętrzną.
Tak, udało się zrealizować ten projekt. Składaliśmy wniosek kilkakrotnie do Wielkopolskiej Odnowy Wsi. W końcu zakwalifikowaliśmy się, wybudowaliśmy siłownię wraz z placem zabaw. Tutaj z takimi przyrządami do gier. Dofinansowanie z Urzędu Gminy piętnaście tysięcy, trzy tysiące wkład własny Funduszu Sołeckiego, plus oczywiście wykonanie, pomoc w wykonaniu, przygotowanie terenu, no i dwadzieścia tysięcy od samorządu województwa wielkopolskiego w programie Pięknieje Wielkopolska Wieś. Także udało się to zrealizować, jest już czynne, korzystają bardzo chętnie mieszkańcy, także udało się to zrobić.
Oprócz tego placu zabaw połączone z siłownią, co jeszcze udało się w drugiej części roku zrealizować?
No, w sołectwie Garbatka udało się zrobić, yy, zrobiliśmy projekt budowy drogi gminnej półtora kilometra. Zostało to złożone do budowy dróg samorządowych. No i mamy nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym otrzymamy jakieś dofinansowanie na budowę tej drogi i zaczniemy ją realizować. No, na drogę to czekamy całe życie, czyli moje, <laughs> moje skromne prawie pięćdziesiąt lat, dwanaście lat sołtysowania mojego, dwie kadencje radnego, no cały czas starali, starałem ja się tutaj o tą drogę, wcześniej jeszcze poprzednie władze. No nigdy nie udało się jakoś tam tej drogi zrobić, no jest teraz szansa, jest ten projekt już wykonany. Kosztorys opiewa na trzy miliony dwieście, jest to droga, odcinek półtora kilometrowy. Będziemy ją realizować pewnie w dwóch częściach, z tego względu, że jest to dosyć pokaźna suma. Wkład własny też będzie musiał być pokaźny z, po stronie gminy. Liczymy tutaj na bardzo duże dofinansowanie, które złożyliśmy wniosek na, na to dofinansowanie do budowy dróg samorządowych. Także no czekamy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy pokaże, czy zakwalifikujemy się i będziemy chociaż jedną część tej drogi mogli wykonać. Pewnie też będziemy musieli zaprojektować ten, to oświetlenie kawałek dalej, żeby, żeby pociągnąć. Na dzień dzisiejszy ta droga posiada wszystkie media, kanalizację, wodę, gaz. Także jest praktycznie przygotowana pod to, że już, żeby można tę drogę asfaltową wykonać.
Co znalazło się w Funduszu Sołeckim na rok dwudziesty pierwszy w sołectwie Garbatka?
No przede wszystkim ukończenie tej rozbudowy tutaj infrastruktury na boisku, którą już robimy od dwa tysiące szesnastego roku, cztery lata. Robimy to po większości z Funduszu Sołeckiego, dlatego tak to długo idzie. Robimy też praktycznie całe prace we własnym zakresie, ale już planujemy no, w tym roku zakończyć tą inwestycję, żeby ta infrastruktura tu była ukończona i można było z niej korzystać w stu procentach.
Mieszkańcom mojemu, mojego sołectwa oraz całego okręgu, w ogóle wszystkim mieszkańcom życzę, abyśmy ten nowy rok weszli z nowymi siłami, zdrowi, przede wszystkim żebyśmy już pozbyli się tej uciążliwej pandemii, żeby życie wróciło do normalności i żebyśmy dalej żyli szczęśliwi, naturalnie tak jak było to kiedyś.